To ma być trening, w którym ta treść wyżej wspomniana ma być spełniona. Pierwszą piłkę zawsze rozpatrujemy jako system. Ja teraz powiem to, o czym rozmawialiśmy z chłopakami przed treningiem. Zawsze trzeba rozpatrywać jako system i często powtarzamy, gramy źle w ataku, bo nie przyjmujemy, bo nie było przyjęcia. Też Państwo wiecie, że to nie do końca jest prawda. Może być złe przyjęcie, ale też może być później zła wystawa i w konsekwencji również utrudniony atak. Może być złe przyjęcie, ale wystawa, która koryguje przyjęcie i dobra wystawa, a następnie błąd w ataku. Ważne jest to, żeby zawsze wystawa korygowała przyjęcie, a atak korygował wystawę. I ma to funkcjonować jako jeden system. I zawsze tak musimy to rozpatrywać. Częściej w naszych rozważaniach rozpatrujemy pierwszą piłkę po dobrym przyjęciu, ale pamiętajmy, że olbrzymia część akcji odbywa się po przyjęciu, gdzie musimy grać piłkę wysoką. I te akcje też są w systemie pierwszej piłki. I te akcje też są równie ważne jak te, które wyprowadzamy po dobrym przyjęciu. Najlepiej oczywiście, żeby te trzy elementy, czyli przyjęcie, wystawie, atak, były na wysokim poziomie, ale jeżeli tak nie jest, musimy nad każdym z osobna pracować. Nie możemy w treningu absolutnie się zamykać w sytuacjach standardowych, czyli przyjęcie ok, wystawa ok i strzał. Jeżeli w tym kierunku pójdziemy, na pewno to w meczach nam się odbije czkawką. Ale bardzo ważne jest, żeby dobrać czas i proporcje. Ile pracować nad jaką piłką. I to, proszę Państwa, według mnie, ja akurat miałem przyjemność 12 lat pracować z juniorami i 12 lat pracować z seniorami i powiem szczerze, że w juniorach te proporcje i czas, jaki poświęcamy, częściej się zmieniają. Tu trzeba po prostu częściej reagować i zmieniać te proporcje w treningu. Jeszcze tak jak mówię, jestem przy tym, co mówiłem chłopakom, to jest z moich obserwacji. To jest moje subiektywne odczucie, gdzieś tam poparte może rozmowami, dyskusjami z trenerami. Proszę nie traktować to jako aksjomatu, co decyduje o stracie punktów w siatkówce. O stracie punktów w siatkówce i szczególnie na poziomie juniora i kadeta zepsute zagrywki, Zbyt łatwe zagrywki, po których przeciwnik ma przyjęcie plus, podwójny lub plus. Ile razy nas zablokują w strefie czwartej, czyli z lewego ataku. Asy przeciwnika i nasze błędy w ataku. To są elementy, którymi my najczęściej tracimy punkty na tym poziomie. Wcale nie odbiega to od gry w seniorach. Natomiast co dzieje się, co decyduje o zdobywaniu punktów? Dlaczego o tym mówię w odniesieniu do treści treningu? I co zależy w głównej mierze od nas? Atak z lewego skrzydła, atak z czwórki. Ilość perfekcyjnych przyjęć i dobrych przyjęć. A co za tym idzie, co się z tym wiąże? Oczywiście umiejętność wykorzystania tego dobrego przyjęcia. I tu tak mniej więcej trzeba dążyć do 60-70% minimum wykorzystania piłek, które dobrze przyjmujemy. Skuteczność gry na pierwszym tempie. Jeżeli ktoś gra dobrze w tej kategorii rozgrywek, myślę, że jest to duża możliwość zdobywania punktów i to się niestety też odnosi do przyjęcia perfekcyjnego i dobrego. I gra atakującego. Gra atakującego, która tak naprawdę sprowadza się i do tych momentów, i do piłki wysokiej, gdzie on musi skorygować właśnie złe przyjęcie. Jak się przyjrzymy, to wszystkie te elementy dotyczą pierwszej piłki. Wszystkie te elementy dotyczą gry po przyjęciu zagrywki. Żeby trenować tą pierwszą piłkę, ja myślę, że trzeba stosować dużo ćwiczeń z określonym celem. Z określonym celem, jeżeli chodzi o punkty. Według mnie to jest najskuteczniejsze. 3-4 piłki wygrane pod rząd przez zespół. 4 na 5. Co Państwu przyjdzie do głowy? Jedno jest, oczywiście, jeżeli mamy do dyspozycji równą dwunastkę. Jak są słabsi rezerwowi, jak są słabsi ci, którzy jakby pomagają w ciągnięciu tej grupy, wtedy musimy stosować ćwiczenia z dorzutkami, gdzie oczywiście na stronę mocniejszą utrudniamy, dajemy zadania, dwie dorzutki, trzy dorzutki do wygrania, żeby był jeden punkt, a ta strona słabsza oczywiście może zdobywać punkt tylko i wyłącznie po przyjęciu zagrywki.
Te dorzuty są o tyle ważne, że możemy sterować jak chcemy. Jeżeli chcemy doskonalić skrzydło, dorzucamy piłkę do ataku na skrzydło. Jeżeli chcemy doskonalić skrzydła oba, gramy bez środkowych w ataku. Mimo że ci środkowi są na boisku, mimo że oni biorą udział w obronie, wtedy ich wykluczamy. Tutaj, proszę Państwa, ta dowolność jest bardzo, bardzo duża. Zasada przy dorzutkach jest jedna. Dążymy też do dobrego przyjęcia. Jeżeli my sprowokujemy sytuację, że drużyna przeciwna wie, że jest atak z lewego skrzydła, to wiadomo, że naszego zawodnika ciągnie do tego, żeby podwyższyć tą piłkę. Z tego co wiem, jak tutaj ten program przewiduje, idziemy w kierunku grania szybkiego. Najpierw technicznego, później szybkiego. Nie możemy zmieniać trajektorii wystawy, nie możemy zmieniać wystawy tej piłki. My mamy utrzymać ten popularny quick czy super również wtedy, kiedy wymuszamy na zawodniku strzelanie na podwójnym bloku. My w naszych grupach bardzo często zaczynamy treningi zagrywką i przyjęciem. Dlaczego? Dlatego, że taki młody człowiek łatwiej się koncentruje na początku treningu nad tymi elementami. Później w końcówce treningu z atakiem nie ma problemów. Natomiast wiadomo, że ta percepcja spada przy ćwiczeniu zagrywki, przy ćwiczeniu przyjęcia. I już na koniec chciałbym jeszcze powiedzieć, że tą pierwszą piłkę, czyli akcję piłki po przyjęciu, różnicujemy w grupy i w zależności, to też Państwo wiecie, w zależności od rodzaju przyjęcia, czyli perfekcyjne, dobre, zerowe, minusowe, gdzie można wystawić skrzydło i wyprowadzić atak, i minusowe takie, gdzie tylko trzeba piłkę przebić na drugą stronę i utrudnić przeciwnikowi wyprowadzenie ataku lub w ogóle ratowanie piłki. Zawsze my w naszych treningach dążymy do tego, żeby było trzech zawodników w ataku. W tym ataku nazwijmy to szybkim. Jeżeli nie ma pierwszego tempa, próbujemy włączać szóstą strefę i tak dalej, i tak dalej. Natomiast te rodzaje przyjęcia Również są i akcje po tych przyjęciach, sposób wyprowadzenia determinuje strefa, z której jest wystawa. Te dobre przyjęcia dotyczą stref drugiej, czwartej, trzeciej, złe pierwszej, piątej, szóstej. Tak to rozpisujemy i tak się później kontrolujemy, jeżeli chodzi o trening. Patrzymy, ile piłek było wystawianych z tej strefy, z tej, w takim, w takim, w takim, w takim przyjęciu. I my to kontrolujemy. Każdą z tych sytuacji trzeba trenować. Każdą z tych sytuacji, proszę Państwa, trzeba trenować. Ważne są tylko proporcje i wyczucie, co w tej chwili nasz zespół najbardziej potrzebuje. No i oczywiście ustawienie po ustawieniu, to też już pewnie było dziesiątki razy mówione, że trzeba różnicować pierwsze ustawienie, gdzie atakujący jeden raz z lewego skrzydła, skrzydłowy, jedyne ustawienie, gdzie po przyjęciu przyjmuje, atakuje z prawego, gdzie szóstą strefę idzie zawodnik z pierwszej strefy. Co do tego dokładamy trzecie, szóste ustawienie. Te wszystkie ustawienia i ich specyfikę trzeba uwzględniać w treningu. I jeżeli chodzi o ćwiczenia globalne, jakby wychodzić od tego. Od przyjęcia, od stref i od ustawień, które mamy, zachowując ich specyfikę. Proszę Państwa, my będziemy ćwiczyć najpierw wystawę sytuacyjną, później przejdziemy do przyjęcia i wystawy przez rozgrywających. Proszę się nie zdziwić, nie wiem, bo tu być może, że my troszeczkę inaczej patrzymy na wystawę. Może się gdzieś tam to za rok jakoś spotka i pójdziemy jednym frontem, bo taka jest zasada <clears throat> waszego projektu. Ale tu w tych ćwiczeniach, gdzie będą rozgrywający wystawiać, my staramy się, żeby do dłuższego boku zawodnik stał przodem lub tyłem. Nie preferujemy wystawy w ustawieniu przodem do czwórki. I to jest pewnie różnica, chociaż nie wiem, proszę. Mówimy, tu będą 3 punkty, będzie takie ćwiczenie, gdzie rozgrywający będą mieli narzucone wystawę do tyłu, do przodu. Jeden punkt, drugi punkt, przodem do czwórki, trzeci punkt, przodem do czwórki.
Ale będą też w tych ustawieniach wystawiać do tyłu. I tu na przykład ustawienie nie przodem do czwórki, tylko tyłem. Tyłem do dłuższego boku, a tam, gdzie jest krótszy dystans, zostawiamy sobie na przerzut piłki barkiem. To jest dyskusja akademicka. Proszę Państwa, nie ma w siatkówce jednej słusznej prawdy, to wszyscy wiedzą i zawsze to się będzie zmieniać i bardzo to zależy, wszystko to zależy od tego, jakich mamy ludzi i indywidualnie dobieramy również technikę. Wiadomo, że te wzorce, po to Państwo się też zbieracie, żeby te wzorce <clears throat> ustalać. Tyle co ode mnie. I teraz tak, proszę Państwa, tu się odbywa trening. Jeżeli ktoś widzi jakieś błędy, jeżeli ktoś widzi, że coś źle robimy, może dochodzić, mówić, może wejść, poprawiać zawodników, nie ma problemu. Mogą wszyscy brać udział, mogą wszyscy się znaleźć na parkiecie.